Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Kamil oraz Paweł z GameInspire i witamy was w kolejnym odcinku z serii Free to Play. Nie wiem nawet już, który to jest odcinek, tyle tego jest, tyle tego było, ale nieistotne. Dzisiaj rozmawiamy o grze Robocraft. Co to jest za Minecraft? Co to za Minecraft jakiś z robotami? Nie wiem dlaczego Robo. Gierka przez studio, nie jest to studio, bo jest to taki indie wspierany przez Greenlighta, już jest na Steamie, co jest na Steamie już jest. Także tak jak jest to zrobione w opisie gry, wyobraźcie sobie połączenie Minecrafta, World of Tanks i to wszystko wsadzone do worka z MMO. I no to wygląda mniej więcej w ten sposób Robocraft, czyli w skrócie tworzycie swój własny pojazd za pomocą różnych tam kostek, działek i tak dalej, po czym wyruszacie na pole boju i strzelacie. Ot cała filozofia.
Tak, może i brzmi super proście, super prosto, no bo właśnie tak jest, no ta gra jest, no, prosta niby, ale jednak jest troszeczkę nieintuicyjna, to jest chyba jej jedyny minus, jaki właśnie wychwyciliśmy.
W sensie, że menu, tam ten cały system budowania.
Tak, cały menu jest troszeczkę jest nieintuicyjne.
<laughs> Największa bzdura, jaką widziałem. Pojazd można budować tylko w jednym kierunku i zmarnowałem 10 minut, bo zbudowałem go w nie tym, co chciałem. W sensie tam fotel, przód jest już, że tak powiem, wyznaczony. Tam musi być przód, a ja tego nie zauważyłem.
Do tego wszystkiego da się tak naprawdę przyzwyczaić. Ja po jakiejś pół godzinie gry byłem już do tego naprawdę przyzwyczajony i...
No to mi to zajęło jakieś 5 minut, żeby się przyzwyczaić, no ale okej.
Tak.
<laughs> No i przejdźmy do plusów, bo to jest zdecydowanie gra, która będzie, że tak wiedzie na propsie. No i powiedzmy, że Paweł zacznie wymieniać te plusy.
Tak, no na pewno <laughs> trzeba wspomnieć o tym, że gra waży 250 mega, jest jeszcze w fazie tam alfa, więc będzie nadal rozwijana, ale jak na razie waży tam coś koło 250 mega i można ją pobrać przez Steama. Mi się osobiście to pobierało 7 minut. No właśnie, <laughs> taki jest Steam, wiesz?
No i to tyle, no. Taki jest Steam. I jak jedną z kolejnych najważniejszych rzeczy chyba, jeżeli chodzi o jakiekolwiek gra, szczególnie o free to play, to gra daje niesamowicie kurewską ilość funu. Powiedzcie mi po prostu, czy jest coś bardziej satysfakcjonującego od zbudowania waszego własnego mini czołgu, czy też kurwa jeżdżącego kutasa, strzelającego do innych? No nie, nie ma nic bardziej satysfakcjonującego. To jest diabeł tkwi w szczegółach, bo tak to mniej więcej się wygląda w świecie graczy. Dać graczom narzędzie do tworzenia to tak jak dać, jak to powiedziałem przed chwilą do Pawła, to tak jak dać szatanowi magiczną różdżkę Harry'ego Pottera. Mogą powstać tak okropne i tak świetne rzeczy, że to jest po prostu pogrom.
Tak, właśnie widzieliśmy mnóstwo świetnych pojazdów, jak właśnie przez te kilka minut, kilkanaście graliśmy z Kamilem. Od w ogóle jeżdżących, polatających, Jakichś tam walących, kurde, jakimiś działkami, kurde, nie wiem co w ogóle, jak to nazwać, wiązkami laserów, innych jakichś masakrycznych rzeczy, więc naprawdę to można tutaj wiele rzeczy zrobić i wiele rzeczy można odblokować jakby levelując, tak, bo mamy właśnie w tej grze system MMO, więc wszystko levelujemy, wszystko tam się tam tworzy, możemy chyba mieć tutaj maksymalnie 5 pojazdów i możemy mieć premium, które nie jest wymagane, gra nie jest zupełnie pay to win, jest po prostu, jeżeli wszyscy stoją na równi, tak? Ci, którzy zapłacili za grę, mają tak naprawdę tyle samo jakby.
To powinien powstać nowy gatunek gier, to się powinno nazywać Free to Fun.
Tak, free to fun właśnie.
Ogólnie.
Nie, nie mają jakby lepiej.
No i na tym w sumie będziemy kończyć, no bo gra jest po prostu kurewsko komiczna i tym to wszystko zwieńczymy. Niesamowicie zachęcamy was do zagrania, bo kurde waży tylko 250 mega, a daje taką po prostu niesamowitą ilość zabawy, że to jest koniec. A no teraz po prostu zostawiam was z tym króciutkim materiałem i nie mamy co tu za dużo do gadania w sumie o tej grze. Zobaczcie sami, jak to wygląda.
Zabić.
Nie martw się też. Jedźmy. Gdzie jesteś, Natalii? Gdzie jesteś, Natalii? Natalii.
Po drugiej stronie mapy.
Jesteś.
O, tu jesteś.
Jedźmy.
Czy jak w coś uderzę, to coś mi się może stać?
Nie wiem. Nie sprawdzałem tego.
Siedzi ten mały kerbal, kurwa, u mnie.
Jadą.
To jesteś mały, to ci się łatwiej schować. Ja mam taką byczą kurwę, że... Ła, gdzieś za nami. Tam ze wzgórz. Ze wzgórz i z dolin.
Tam przed nami. Ej.
Daj mi za to wjechać, bo ty jesteś mniejszy, to ty się przeżyjesz.
Nie mogę go stamtąd trafić, spróbuję jakoś inaczej. Się zbloczyłem, <laughs> żal. Ej, popchnij Rosomaka.
Nie da się. Nieważne jak mocno w kogoś wjedziesz, nie da się popychać.
Ale to będę działkiem stacjonarnym w takim razie.
Teraz tyłem jadę. Co mi tam? Strzela do mnie jeden z jakiegoś miejsca, skąd go nawet nie widać. Ej, chyba im takiego backdoora zrobię właśnie, wiesz?
O, tak, ruszyłem się. Jadę. O kurde.
Nie wiem, czy to oni strzelają, czy to do mnie każdy strzela.
Ała, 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 ała. Ale chyba ktoś tam zrobił nam backdoora i są tam mocno.
Ja też jestem na ich dupie, tylko nie wiem, jak tu wjechać, żeby przeżyć, wiesz?
Spróbuję go tam zniszczyć.
Co to jest taki dźwięk śmieszny?
To jest takie, że nam przejmują. Widzisz w lewym górnym rogu taka kreska? Jesteś w chujcu.
Ale oni mają awków w bazie.
Czy ja mogę to z powrotem przejąć? Tak, przyjmuję to z powrotem. Tylko to, no, dalej nie mogę.
Jakiś śmieć mi sksi tą małą dziwkę. No, yeah, you reached level 3. Kurde, gdzieś wjechałem, ja nie mogę.
Ananasik 04.
Ale ej, tu mam infinite ammo, nie przegrzewa mi się nic.
Nie wiem.
Yeah, kurwa. Zabiłem wszystkich.
I don't have to know where I'm going now. Following the road.